Halo, halo, dzień dobry moi drodzy. Kochani, chciałbym coś pogadać. <laughs> Mądrze mam nadzieję. Moi drodzy, cały czas trzymam się tematu duszy, czyli po prostu naszej psychiki. Dlaczego jest ona ważna? Dlaczego Bóg chce, żebyśmy byli zdrowi? I dlaczego może skrzywiona psychika, dlaczego może być problemem w relacji z Bogiem? Kochani, wyobraźcie sobie, zacznijmy od tego, że kiedy na przykład mówię komuś o Jezusie, osobie, wiecie, nienawróconej, niewierzącej, osobie, która nie zna Pana, mówię o Jego miłości, mówię o tym, co Bóg dla ciebie uczynił, mówię o tym, że jest to z łaski, no to tutaj pojawia się opór, że z jakiej racji, na jakiej podstawie ty nic nie robisz i jesteś zbawiany, nie? Już pomijam te dość głupawe pytanie, że skoro Jezus wziął wszystko na krzyż, to mogę iść grzeszyć. Dobra, pal lichot, na ten temat nie będziemy rozmawiać. Kochani, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego osoba, słysząc dobrą nowinę, ma wewnętrzny jakiś opór, jej się to nie spina? To nie jest nawet dziwne tak naprawdę, nie? Ponieważ bardzo często my jako ludzie mamy wykrzywiony obraz Boga, ponieważ Bóg Ojciec jest, patrzymy na Niego przez pryzmat, jakbyśmy patrzyli na naszego Ojca Ziemskiego, który niestety doskonały nie był, choć pewnie robił co mógł. I teraz, kochani, wykrzywiony obraz rodzica zależy teraz jeszcze jak bardzo, jak mocno, ale że siedziałem w sprawach traumy w poprzednich filmikach, więc dalej się tego trzymam, cały czas idziemy jakby jednym, jednym, jednym szlakiem. Jeśli byłeś straumatyzowany w jakikolwiek sposób, to twój obraz rodzica będziesz rzutował na Boga Ojca i nie będziesz potrafił przyjąć, że jest On dobry i tylko dobry, bo inny być nie potrafi, ponieważ tak jak pisze Jan w swoim liście, w świetle nie ma ciemności. Ona nie może tam istnieć, a charakter Boga jest tylko i wyłącznie dobry. Nie będzie człowiek w stanie tego przyjąć, ponieważ cały czas będzie miał zaburzony obraz ojca, opiekuna i tak dalej. I teraz, moi drodzy, ja nieraz widziałem, jak rozmawiałem z ludźmi, kiedy podejmuje się jakieś tematy, ktoś się z czymś zmaga, jakiś problem duszewny, czysto psychiczny, Załóżmy, niech to będzie depresja, to jest dość mocny problem i wcale ludzie nowonarodzeni nie są od tego wolni, mimo tego, że są ukochanymi dziećmi Boga i mimo tego, że Bóg jest po ich stronie, to jednak ta dusza jest w tak mocnym cierpieniu. Weźmy jeszcze pod uwagę, że są tutaj, mogły zajść zmiany mózgu, neuroprzekaźniki i tak dalej. Na tym się nie znam, nie będę się wypowiadał, wiem, że tak może być. Ale to uszkodzenie mózgu sprawia, że ty masz na przykład depresję. Plus oczywiście to, co dzieje, to, co leży w pokładach chorej duszy, tam na dnie, te wszystkie wyparcia, wiecie, mechanizmy. Chrześcijanin nie jest od tego wolny. To znaczy może być. Wierzę w to, że Pan może na pstryknięcie palcem to zabrać. Alleluja, jak tak czyni. A być może Bóg chce, abyśmy sami przechodzili jakieś procesy. Nie wiem. Wiem tylko, że mamy pewne zaburzenia. I to sprawia, że mamy wykrzywiony obraz Boga. I teraz Duch Święty, już teraz mówię o osobie nawróconej, wierzącej, może do takiej osoby mówić, może nawet głośno mówić, ale co z tego, skoro jego dusza jest tak popaprana i tak wykrzywiona, że ona krzyczy głośniej tyle, że z bólu. I wiecie, i wtedy tak naprawdę nie przyjmujemy tego, co mówi do nas Bóg, to w jaki sposób nam się objawia i po pierwsze nam się to nie zgadza, bo Bóg może ci objawić to, że jest miłością i tylko miłością, a ty uznasz, że to na pewno było, usłyszałeś jakieś zwiedzenie, to jest niemożliwe, bo oczywiście miłość jest, ale... I zaczyna się cała lista usprawiedliwień do tego, dlaczego człowiek ma być karany, dlaczego Bóg chłosta i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ w dzieciństwie za młodu byliśmy chłostani w imię miłości, takiej ludzkiej, fileo, słabo to działa, niedoskonale. Boża miłość to jest miłość agape, doskonała, bezwarunkowa. Bóg ukochał ciebie za darmo, za darmo Jezus poszedł na krzyż i ciebie zbawił poprzez swoją ofiarę. I teraz każdy, kto w to wierzy, jest zbawiony. Ale to nie oznacza, już mówię o osobie, która jest zbawiona i przyjęła Jezusa jako swojego Pana, Zbawiciela, poznała Go. To wcale nie oznacza, że nie pozostały jakieś ślady na psychice, które się odzywają. I teraz jeszcze taka dygresja, wiecie, dużo ludzi na przykład, mówię o takich ludziach nawróconych już bardzo, bardzo długi czas, którzy mówią, kawka, że ja znam minimum dwóch pastorów, którym kliknęła łaska po 20-30 latach w umyśle. A byli przez cały ten czas byli nowonarodzonymi ludźmi. Prawdopodobnie.
I teraz, kochani, oczywiście tak, że zrobił to Bóg, tylko teraz jest pytanie, czy jakby człowiek leczył swoją duszę, to jest tylko moje być może gdybanie, to czy by szybciej nie odebrał tego, jaki naprawdę jest Bóg, jakby nie wykrzywiał tego obrazu Boga, jakby nie wykrzywiał tego, co czyta, tego, co od Niego słyszy. Bo przecież dobra nowina jest aż za dobra dla wielu ludzi, nawet dla chrześcijan, że jesteś zbawiony tylko i wyłącznie na podstawie wiary. A uczynki same będą z tego wypływać. Kochani, myślę, że wyczerpałem temat. Dbajmy o naszą duszę, ponieważ Bóg tego chce. Chce, żebyśmy byli ludźmi zdrowymi. Pozdrawiam serdecznie.